Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Mamy dzisiaj piękną Toyotkę Camry, przyjechała prosto z salonu. Przebieg sto kilometrów, perforowana skóra wentylowana. W samochodzie tym zainstalowaliśmy zabezpieczenie CanLock w wersji Pro, czyli zarówno z czujnikiem trzy D, który ma chronić przed kradzieżą katalizatora albo odholowaniem, jak i z G P S-em, który poinformuje właściciela o tym, że coś się dzieje z autkiem przy próbie kradzieży lub odholowania. Już pokazuję, jak to działa. Noga na hamulec, próbujemy odpalić samochód. Jak widać, nie dało, nie udało się odpalić, nie ma napisu ready, a dodatkowo włączył nam się klakson i kierunkowskazy po to, żeby zwrócić uwagę na auto i spłoszyć potencjalnego złodzieja. Ale jeśli wprowadzimy kod PIN, który sami sobie ustanawiamy, autko widać przyjęło nam kod PIN. Ponowna próba z ruchu, mamy ready, możemy jechać. CanLock Warszawa, zabezpiecz auto, zapraszamy.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.